Możemy przejść do omówienia spraw bieżących, jeśli takie Państwo mają. To, co ja chciałam Państwu przekazać, przekazał Mirek Nowak, lampy i płyty. Mimo że wygląda to dość słabo odnośnie płyt, ja ze swojej strony jestem bardzo rozczarowana, że płyty w zeszłym projekcie budżetu nie została żadna kwota przeznaczona na płyty. Uważam, że fundusz sołecki nie powinien być przeznaczany na oświetlenie i na płyty, bo to są tak naprawdę grube inwestycje i za 100 tysięcy nie jesteśmy w stanie tego zrealizować. Fundusz sołecki powinien być dla mieszkańców. O to będę zabiegała. Natomiast nie ma co się tutaj obruszać. Mamy co mamy. Jedynie mogę powiedzieć, że burmistrz jeszcze Żurawicz zapewniał mnie, że oświetlenie będzie zabezpieczone w budżecie i że nie trzeba go uchwalać w Funduszu Sołeckim. Okazało się, że w ogóle pieniądze były tak marne, że statystycznie, jak przeliczyłam, była jedna lampa na Chwaszczyno. Także bardzo serdecznie dziękuję i burmistrzowi, i naszym radnym, bo to jest też ich zasługa o 20 lamp. Dla jednych z Państwa wyda się, że to jest bardzo mało, a ja Państwu mówię, że to jest dużo. Patrząc na inne sołectwa, tak, i patrząc na nasz budżet, ja uważam, że to jest dobra i naprawdę niekrzywdząca ilość.
Można? Można zadać pytanie? Chciałem się dowiedzieć, czy jest możliwość, żeby przy ustalaniu budżetu na kolejny rok, 2016, budżetu gminnego, sołectwo czy Rada Sołecka złożyła taki wniosek wystąpiła do Urzędu Gminy o przeznaczenie środków na tego typu sprawy.
Ale my składamy zawsze takie wnioski, ale to jest, tych wniosków jest tyle i jakiś wybór, nie?
Rozumiem.
Dobrze, tak?
Ja mam pytanie do pana Fotkę. Jak pan podzielił środki, że środki poszły tylko na rewerendę i polną drogę? Nie, polną drogę, tak? Drogę polną.
A o jakich środkach pan mówi jeszcze raz?
Tak, 270 tysięcy. W internecie jest informacja. I zapomniał pan, że pan zbiera głosy z całego Chwaszczyna? Ja mieszkam na Tucholskim 45 lat. Złotówki nie dostałem z gminy na tą drogę. Złotówki.
Rozumiem.
Jedyna inwestycja, jaka była, to wyrównanie drogi raz w roku, jak się udało dobrze.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o inwestycję drogową na ulicy Polnej w Chwaszczynie, to przede wszystkim należy zaznaczyć, że ta inwestycja odbędzie się z ogromnym udziałem przedsiębiorców. W tej kwocie 300 tysięcy, 100 tysięcy zadeklarowali przedsiębiorcy, więc to należy uwzględnić. Poza tym ta droga, ten asfalt był obiecany, czy był planowany już od dobrych kilku lat w tym terenie. Jedynie prace kanalizacyjne blokowały, więc jeśli pan prześledzi kolejne budżety, to ta inwestycja gdzieś tam z roku na rok spadała.
Pewnie tak.
Wydaje mi się, że to absolutnie tak nie jest.
Nie wydaje się panu.
Proszę też pamiętać o tym, że 500 000 złotych jest przeznaczone na modernizację ulicy Mickiewicza, także to nie jest jedyna inwestycja.
Proszę pana, ja mieszkam na ulicy Tucholskiej. Niech mi pan powie, Przez rządy jako radny pański brat i pan. Ile pan zainwestował w tą ulicę? Niech mi pan odpowie.
Ja mogę odpowiedzieć.
Niech pan odpowie konkretnie. Nie tam owija, że ulica ta, ulica tamta.
Jasne. Mogę odpowiedzieć.
Bo głosy pan dostał również z naszej ulicy i pan przeszedł przez to.
Bardzo się z tego cieszę. Natomiast jeśli chodzi o ulicę Tuchomską, to tam jest też tego rodzaju problem, że ta droga nie do końca ma uregulowany status właścicielski. W części ta droga niestety należy do gminy Szemud, w części do gminy Żukowo, więc to jest, myślę, problem, który należy rozwiązać w pierwszej kolejności, żeby móc, zaznaczam, przeprowadzić jakiekolwiek sensowne inwestycje. Pamiętajmy również o tym, że de facto, z tego co się orientuję, 3 lata temu w znacznej części ta droga została skanalizowana. W tym roku kolejny odcinek i jeszcze jeden końcowy odcinek został, więc myślę, że dobrze, jeśli te prace inwestycyjne planuje się w miarę logicznie i dopiero, tak jak w przypadku Polnej, po kanalizacji jest już konkretna naprawa, czy asfaltowanie, czy kładzenie płyt. Ja jedynie mogę zaznaczyć, że staram się dbać o całe sołectwo, chociażby przykład Abrahama, ulicy, gdzie w tym roku będą też dodatkowe płyty, jakiś kolejny odcinek tej drogi zostanie utwardzony płytami Jumbo, ponieważ też mieszkańcy z tej ulicy już kilkakrotnie inwestowali własne środki w poprawę tej infrastruktury. Więc ciut pewnie inaczej wygląda to z doniesień medialnych, a
Nie, to nie medialnie, tylko pan to inaczej pewnie przyjmuje.
trochę inaczej w rzeczywistości. Także tyle mogę odpowiedzieć. Dziękuję.
Bo referenda się rozbudowała w ciągu 10 lat i ma wszystko, a my mieszkamy tam 48 lat i nie mamy nic.
Ale dzięki środkom prywatnym.
Chciałam powiedzieć, że na ulicy Rewerenda zawiązał się bardzo prężnie działający komitet. Zachęcam inne rejony Chwaszczyna również do zbierania siły i wspólnego działania. Ja mogę powiedzieć ze swojej perspektywy, jak byłam mieszkańcem, czekałam, aż do mnie przyjdzie ktoś i mi coś zrobi. Nikt nie przyjdzie, bo ja patrzę teraz z perspektywy siebie jako sołtysa. Ja nie mam pojęcia, jakie państwo mają kłopoty i jakie macie problemy. Jeśli jadę i widzę dziurę w drodze, to mogę zgłosić, że tą dziurę należy naprawić. Jeśli mówimy na przykład o kanalizacji czy utwardzaniu dróg, faktycznie możemy mieć na to wpływ. Natomiast jeśli konkretnie państwu coś przeszkadza, próg czy brak progu, to bez państwa udziału i włączenia się w to życie społeczne my nie jesteśmy w stanie państwu pomóc. Ja ze swojej strony, pomimo że jestem bardzo krótko sołtysem, mogę powiedzieć, że ze swojej strony bardzo dobrze współpracuję się zarówno z Mirkiem Nowakiem, z Jackiem Fopke. Uważam, że jak na nowe władze Bardzo dobrze się dogadujemy. Rada Sołecka świetna, w ogóle świetny zespół, bardzo wspierają mnie jako sołtysa, także mogę tylko Państwa zapewnić, że jesteśmy dobrym zespołem, żeby coś Państwu pomóc, żeby coś dla Chwaszczyna wnieść. Ale bez pomocy mieszkańców i zgłaszania, jak możemy wspólnie zaradzić, to się nie da, to się samo nie zadzieje. Takim potwierdzeniem na te słowa jest akcja wiosennego sprzątania Chwaszczyna. To jest akcja, którą zapoczątkował właśnie Komitet Rewerenda. Nie patrzyli na nikogo, tylko sami się zbierali. My chcemy troszkę szerzej tą akcję zakreślić wokół większych obszarów Chwaszczyna i zaproponowaliśmy w tą sobotę, 9 maja na godzinę, no godziny są różne, kto chciał, to się zgłaszał. I proszę mi wierzyć, że dzwonili do mnie mieszkańcy, tacy po prostu mieszkańcy, którzy mówią, czy ja mógłbym się włączyć, czy ja mogę zebrać swoich sąsiadów. Przykładem jest komitet, czy mieszkańcy z ulicy Leśnej, którzy przyszli zaprotestować, a się dali włączyć we wspólne sprzątanie Chwaszczyna, za co też bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Także jeśli Państwo mają jeszcze ochotę się przyłączyć do wspólnego sprzątania, zapewniamy worki, rękawiczki i co najważniejsze, o godzinie 18 w sobotę jest wspólne ognisko dla osób, które będą brały udział w akcji sprzątania. Zapewniamy symboliczną kiełbaskę i bułkę, żeby wynagrodzić Państwa trud i wspólną pracę. Z mojej strony to wszystko. Jeśli Państwo mają jakieś pytania ogólne dotyczące całego sołectwa, to chętnie wysłucham. Natomiast jeśli macie Państwo sprawy indywidualne, to po zakończeniu zebrania jest kilku członków Rady Sołeckiej, chwilę zostaniemy, także można się zgłaszać z konkretnymi, indywidualnymi sprawami. Zapraszam Pana. Tutaj Pan z tyłu chciał zabrać głos.
Jeszcze raz, Jacek Majewski. Rozmawiamy tutaj o sprawach bieżących, a chciałbym się dowiedzieć o sprawach bieżących z zeszłego, można powiedzieć, tego spotkania, z zeszłego roku. Czyli uchwaliliśmy, jak zostanie rozporządzona ta kwota i co zostało w tej formie zrobione. Druga sprawa, pani mówiła tutaj o ulicy Mickiewicza. Mamy takie narzędzie jak właśnie Chwaszczyno.pl.
Mickiewicza?
Tak, odnośnie remontu tej drogi, tak?
To ja wspomnę.
Tak.
Tak.
Tak, droga przy szkole.
Czy można zamieścić jakąś mapkę, jakiś projekt, jak ta droga będzie wyglądać, co zostanie zrobione, w jakiej sytuacji, bo oczywiście jako mieszkaniec podejrzewam, że pewne rzeczy nie będą zrobione tak, jakbyśmy my, mieszkańcy, tego chcieli. Druga sprawa, tak jak pani powiedziała, widzi pani przykładowo dziurę w chodniku, inne rzeczy. Widać tutaj, ja bardzo jestem uczulony na bezpieczeństwo dzieci. Próbowała pani przejechać wózkiem z dzieckiem wprowadzonym do szkoły po naszym chodniku tutaj.
Tak, próbowałam, też mam dzieci.
Oczywiście.
Kwestia właśnie tych zwalniaczy. One są postawione w złym miejscu i prosiłbym, żeby właśnie one powinny być przesunięte jeden i drugi o 10 metrów około, czy 10 kroków w stronę właśnie szkoły, żeby spełniały swoje właściwości, a nie zostały omijane bądź rozwalane, jak to do tej pory jest robione z tymi zwalniaczami. No i trzecia sprawa, chciałem podziękować, bo widzę, że dynamicznie i prężnie działa Rada Sołecka i pani sołtys. Widać to poprzez nowe śmietniki, nowe znaki drogowe, nowe oznaczenia i bardzo jestem zadowolony, że tak prężnie i energicznie nasza Rada i wraz z panią działa. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za te miłe słowa. Muszę tu wyróżnić koleżankę Olę Nosel, bo to jest z Rady Sołeckiej. Ola, pokaż się. <laughs> Ja podjęłam taką decyzję na pierwszym zebraniu Rady Sołeckiej, że my musimy podzielić się kompetencjami. Ja nie jestem w stanie tak dużym sołectwem wszystkich problemów załatwić, przez co, żeby te działania były widoczne, podzieliliśmy się takimi obszarami. Ola jest odpowiedzialna za sprzątanie, estetykę centrum i śmietniki to inicjatywa właśnie Aleksandry, oczywiście wszystko w porozumieniu z sołtysem. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy Oli. Jeśli mają Państwo jakieś uwagi odnośnie śmietników, lokalizacji, to do koleżanki można się zgłaszać. I odpowiadając jeszcze na Pana pytanie. Odnośnie progów zwalniających, mieszkaniec ulicy Mickiewicza już z tym problemem się do mnie zgłosił na dniach, także przyjrzę się sprawie, tu chciałam właśnie z kolegami omówić, skąd ta lokalizacja tych wynika, tych ograniczników prędkości, także temat jest już znany. Odnośnie ulicy Mickiewicza i rozbudowy, możemy zorganizować takie spotkanie chyba informacyjne, czy zapytać w urzędzie o możliwość spotkania dla mieszkańców, zakres, jak to będzie wyglądało, w jakich etapach będzie ta realizacja. Także dopytam, czy jest taka możliwość. To nie będzie zebranie wiejskie informacyjne wyłącznie na temat rozbudowy czy modernizacji ulicy Mickiewicza. To jest pytanie, sprawa druga i pan jeszcze mówił o
Jeszcze chciałem właśnie trzy rzeczy. Właśnie chodnik w stronę Osowy i chodnik w stronę Tuchomia i plus światła na ulicy Glińskiej.
chodnik w stronę Osowy. Ten projekt również jest w realizacji. Jesteśmy w przededniu spotkania w przyszłym tygodniu wraz z kolegami tutaj z Rady Miejskiej. Jesteśmy już umówieni na spotkanie informacyjne, jak ten projekt będzie realizowany. On ma być w tym roku wykonany. To jest na razie informacja taka właściwie z mediów zaczerpnięta, ale potwierdzona telefonicznie z dyrektorem Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Pytanie chodnik w stronę Tuchomia.
To jest kwestia bardzo wieloletnia.
Na to pytanie Państwu nie umiem na dzień dzisiejszy odpowiedzieć. Tutaj bardziej burmistrz musiałby się wypowiedzieć, jaki stan jest prac. Wiem, że były takie pomysły, są cały czas, nie wiem, może Jacek masz jakąś większą wiedzę. Temat jest cały czas gdzieś weryfikowany. O tak, nie zostały podjęte konkretne decyzje mówiące, że ta inwestycja będzie realizowana w tym czy w przyszłym roku. Czy to wszystko? Jakie miał Pan tutaj pytania?
Tak.
Dobrze, to ja przekazuję głos.
Proszę Państwa, ja mieszkam na ulicy Racibora w Chwaszczynie, tam koło lasu. Przestańcie nam podrzucać śmieci. Non stop już przywożą mieszkańcy z Chwaszczyna, bo my dorwali, przywożą nam śmieci. My nie chcemy, bo każdy no odrzuca od siebie.
Panowie, do zobaczę żwirowni się wynosi.
Nie do tego, nie komuś do siebie zawiezie, nie do nas. Dziękuję bardzo.
Tam grilla można znaleźć.
Ja jeszcze ostatnie, pierwsze pytanie, które Pan zadał, co się dzieje z Funduszem Sołeckim z tego roku? Króciutko, bo to jest bardzo ważne. Zakup płyt będzie zrealizowany do końca roku. Tu była kwota wskazana, nie wiemy ile to będzie sztuk, ale jest już, będzie realizowany. To była ulica Kaszubska Droga, Prusa i Sobiesława I. To z funduszu. Opracowanie dokumentacji projektowej, budowa kanalizacji sanitarnej ulicy Polnej, to też się dzieje. Tak? I to zadanie będzie też zrealizowane w tym roku. Koncepcja zagospodarowania terenu przy ulicy Węglowej. Tu niestety na razie prace zwolniły, ponieważ w momencie, kiedy my złożyliśmy nasz wniosek o podział Funduszu Sołeckiego, dostaliśmy jako Rada Sołecka pismo spadkobierców tego terenu, którzy roszczą sobie prawo spadkowe do tego terenu. Takie pismo wpłynęło do Urzędu Gminy Żukowo i no, tutaj urząd nabrał wątpliwości, czy jest zasadnym inwestowanie w ten teren, jeśli gdzieś tam te roszczenia spadkowe okazałyby się rzeczywistością. To była mniejsza, to jest jeden z aspektów. Aspekt numer dwa jest taki, że wpłynął wniosek firmy Marcopol o przystąpieniu do sporządzenia, wydania decyzji warunki zabudowy. Co prawda to nie zmienia faktu jakby stanu własności, natomiast czekamy na jasną deklarację ze strony tutaj Urzędu Gminy Żukowo, w którym kierunku pójdziemy. Czekamy do sierpnia. Jeśli żadne decyzje tutaj nie będą podjęte, dość późno zabierzemy się za tą koncepcję. Nie chcielibyśmy wydać tej kwoty, to jest 15 tysięcy złotych na koncepcję, gdzie się okaże, że z tego czy innego względu Te pieniądze zostaną wyrzucone, bo teren na przykład zostanie sprzedany. Oczywiście to jest uchwała Zebrania Wiejskiego, więc tą uchwałę mogą wyłącznie zmienić państwo. Nie może za nas tego dokonać burmistrz. Więc jeśli burmistrz znajdzie argumenty, aby nas przekonać jako zebranie wiejskie, że tamten teren nie jest właściwym terenem do wykonania tej koncepcji, to będziemy musieli zwołać zebranie i burmistrz będzie musiał przedstawić nam te argumenty, a my zdecydujemy. Ja tylko Państwu mówię, że ta koncepcja w tej chwili nie jest wykonywana, ale co nie oznacza, że nie będzie, tak? Ja jako sołtys muszę być pewna, że te pieniądze nie będą zmarnowane. Bo w koncepcji burmistrz mówi, możemy robić, tak? Ale za chwilę się okaże, że ten teren faktycznie nie będzie do nas należał. Także koncepcja w tej chwili jest wstrzymana, spowolniona może tak, czekamy na tą realizację. Przygotowanie projektu oświetlenia ulicy Tuchomskiej. Wojtek Albecki, czy jest? Czy ty wiesz coś więcej? Czy to się dzieje? Jeszcze nie. Dobrze, to tu jeszcze nie wiemy, czy ten projekt już się tworzy. Dobrze, to był kolejny punkt. Zakup kontenera przez KS Chwaszczyno dla zawodników Klubu Sportowego Chwaszczyno. Z tego co wiem, w tej chwili cały czas poszukują tutaj wnioskodawcy właściwego konteneru. Okazuje się, że kwota 9 tysięcy może być niewystarczająca. Także w tej chwili są intensywne prace, aby znaleźć kontener do kwoty 9 tysięcy złotych. Płyta z kolendami w wykonaniu mieszkańców Chwaszczyna. Tutaj Koło Gospodyń Wiejskich było za to odpowiedzialne. Nie ma z nami dzisiaj Basi Herman-Myszk, pewnie powiedziałaby więcej. Tu szczerze powiem Państwu, na dzień dzisiejszy koleżanka jest za to odpowiedzialna, więc nie powiem Państwu, jaki jest stan realizacji. Pewnie w czerwcu już będę oczekiwała od każdej osoby, która dane zadanie była odpowiedzialna, aby jasno zdeklarować tak, nie, bo tak jak mówiłam, najpóźniej we wrześniu będziemy musieli zmienić, jeśli coś pójdzie nie tak. Festyn Kaszubski to przed nami. Atrakcje dla dzieci na festyn z okazji Dnia Dziecka, 5000 zł to w trakcie realizacji. Festyn będzie 29 maja bodajże, w piątek, o jeśli dobrze mówię. Także tak. I te atrakcje już wstępnie zostały tutaj nawiązany kontakt i Rada Rodziców tutaj ma nad tym, trzyma rękę na pulsie. Zakup sprzętu sportowego to zostało zrealizowane dla dzieci na zajęcia sportowe. Turnieje karate, z tego co wiem, jeszcze się nie odbyły, ale one będą realizowane. Dwa turnieje karate. Wydruk informatora wiejskiego. Na razie ten jeden był informator wydrukowany. Okazało się, że to są Diabeł tkwi w szczegółach, nie tak prosto jest wydrukować ten biuletyn. Okazuje się, że tutaj zamówienia publiczne mocno nam przeszkadzają w Urzędzie Gminy Żukowo, ale poradzimy sobie z tym tematem. Pierwszy właściwie własnymi środkami i siłami Rady Sołeckiej trochę drukowaliśmy i trochę rozprowadzaliśmy. Na pewno jak najszybciej postaramy się Państwu taki biuletyn dostarczać. On już powinien być, tak? Przed tymi wszystkimi dość gorącymi tematami ze żwirownią, ale to nie jest takie proste. My nie możemy z dnia na dzień zrobić tego biuletynu i wydrukować, gdzie nam się podoba i zanieść na pocztę do wysłania, tak? Musimy prosić urząd, to trwa. Także musimy tutaj pomyśleć nad inną koncepcją, ale na pewno będziemy ten biuletyn do Państwa, do każdego domu dostarczać. 50 krzeseł dla szkoły w Chwaszczynie jest w realizacji, dotacja została przekazana dla szkoły. Materiały na konkurs przyrodniczy, te pieniążki również zostały przekazane dla szkoły, również jest to realizowane przez szkołę, będzie. Kolejny turniej siatkówki, to też było zadanie, jest zadanie przekazane do szkoły i taki turniej siatkówki również się odbędzie. Nie wiem, czy przy okazji festynu nie miał być już realizowany. Punkt 17. Wynajęcie sali sportowej. O godzinie 20 odbywają się zajęcia w środę na tej sali. Natomiast jest już duży tłok, dlatego też trzeba się przygotować na to, że jakby przyjdzie nas więcej, a sala... No tu panowie bardzo dobrze sobie radzą, dzielą tą salę czasami, żeby dwa mecze się odbywały, także jak najbardziej zajęcia się odbywają. I ostatnia rzecz to jest zakup nagród rzeczowych z okazji Dnia Dziecka przy rodzinnym biegu przełajowym. Już powiedziałam, rodzinny festyn z okazji Dnia Dziecka 29 maja. Zapraszamy oczywiście serdecznie. Będzie rodzinny bieg przełajowy. W zeszłym roku cieszył się dużą popularnością. Są nagrody rzeczowe właśnie z Funduszu Sołeckiego, także zapraszam. To odnośnie informacji, co z Funduszem Sołeckim. Czyli część zadań jest właściwie już w trakcie realizacji. Są dwie takie pozycje mocno zagrożone, koncepcja i kontener, bo z tego co wiem, to tam jest mało, mało środków, ale jestem pewna, tu Janusz Płocki jest za to odpowiedzialny, na pewno sobie poradzi. To tyle. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciał zabrać głos?
Może się przedstawię Państwu. Jestem prezesem Stowarzyszenia Osiedla Józefin, a pełna nazwa brzmi Stowarzyszenie Ekologii i Infrastruktury Osiedla Józefin. Chciałam poruszyć taką sprawę, może niezupełnie wiążącą się, ale dotyczącą nas wszystkich. Żyjemy i bronimy przyrody, ekologii. Cały czas przewija się to hasło wokół nas. Ostatnio na naszym terenie doszło do bardzo tragicznego zdarzenia, a mianowicie psy, które widocznie zerwały się Właścicielowi z posesji zagryzły 3 sarny. To jest świeża sprawa, która miała miejsce w zeszłym tygodniu. Więc ja tu apeluję, wiemy, jakie obowiązki spoczywają na właścicielach. Uważajmy, nawet jak wychodzimy, starajmy się w tych miejscach, gdzie ta zwierzyna, właściwie te resztki tej przyrody, którą mamy wokół siebie, żeby nie była zagrożona. Prowadźmy te psy na smyczy i tak dalej. To jest mój apel ze swej strony i moich mieszkańców, którzy szczególnie są uczuleni, bo chcę Państwu powiedzieć, że jest to teren szczególny, na którym my mieszkamy. Jest to granica z Osobą. Z jednej strony mamy jezioro, które zamienia się na dzień dzisiejszy w zbiornik fekalii i nie radzę się kąpać, dopóki się nie uporządkuje spraw związanych z kanalizacją, a z drugiej strony mamy ujęcia wody pitnej dla Osowy. Więc jest to teren szczególnie zapomniany, dziewiczy, jeśli chodzi o infrastrukturę. I tak jak słucham tutaj tych bolączek, to muszę powiedzieć, że mogę zazdrościć, że gdzieś tam przy jakiejś ulicy są 3 lampy, gdzieś tam jest ileś, prawda, położonych płyt i tak dalej. No mogę powiedzieć, że my ze swej strony włączamy się, dając własne środki, między innymi w tej chwili projekt na oświetlenie i tak dalej. Aktywność mieszkańców to jest podstawa. To ja tyle. Jeszcze raz proszę Państwa posiadających zwierzaki, pilnujmy ich i tak dalej i chrońmy tą naszą przyrodę. Dziękuję bardzo.
Ja tylko jeszcze jedno słowo odnośnie oświetlenia. Budowa oświetlenia na ulicy Sobiesława I i Rewerenda była zapoczątkowana inicjatywą mieszkańców i wykonaniem projektu oświetlenia przez mieszkańców. I to też weźcie Państwo pod uwagę. Kolejną budową będzie ulica Tuchomska, ale tam bardzo, no, faktycznie jest to oświetlenie bardzo potrzebne. Także proszę zobaczyć, w 2010 roku rozpoczęliśmy, ja mówię o swojej dzielnicy, o Sobiesława I, projekt budowy oświetlenia. W 2014 w grudniu postawiło 5 sztuk lamp. Uważam za ogromny sukces, ale szanowni Państwo, to jest 4 lata.
Może Pani nam zdradzić koszty przygotowania takiego projektu?
Nie mam pojęcia, bo to mieszkaniec wykonywał projekt. Po prostu zdarzyło się tak, że nasz mieszkaniec robi takie zlecenia. Także myśmy nie wykładali pieniędzy, tylko pan Zbigniew Andrzejczak wykonał i Jacek Andrzejczak na rewerenda, który mieszka, mieszkaniec, również mając uprawnienia, wykonał samodzielnie tak projekt, przekazał. Także zachęcam do takich inicjatyw.
Dzień dobry Państwu, Alicja Rzeplińska, mieszkam w pobliżu szkoły. Mój problem jest bardzo mały, ale jednak chciałabym powiedzieć. Tak jak moja poprzedniczka, kocham przyrodę. Wszyscy Państwo kochają i wszyscy mamy piękne ogrody i wszyscy Państwo dbają o wszystko, co jest, ale doszły mnie słuchy, że klon, który rośnie niedaleko szkoły wzdłuż ulicy Mickiewicza, ma być zlikwidowany, ponieważ właśnie w czasie budowy muszą być zorganizowane miejsca parkingowe. Ja bardzo proszę, szanujmy każde drzewko najmniejsze, ze względu na ptaki, na tą ochronę przed wiatrami, na wszystkie jakieś żyjątka, które gdzieś potrzebują swojego miejsca. Proszę popatrzeć jesienią na klony, to są najpiękniejsze drzewa i naprawdę mając tutaj na uwadze dokładnie te klony, które rosną i szczególnie chodzi mi o klon, który rośnie na przecięciu z ulicą Sienkiewicza, Mickiewicza, Sienkiewicza, który właśnie może by przeszkadzał przy tym parkingu, to myślę, że 80-letnie drzewo ruszyć to jest po prostu grzech. Ja bardzo proszę, jeżeli Państwo widzą jakieś za duże drzewa, naprawdę na całym świecie ludzie przycinają drzewa i one świetnie odbijają, nawet lepiej rosną. Jest świetny sposób na to, żeby te drzewa nie były za duże, żeby nie przeszkadzały nam, żeby nie przewracały się i tak dalej. Po prostu przycinamy drzewa. No, uczmy się tego. Ja to obserwuję gdzieś tam i po prostu widzę, że można sobie poradzić właśnie z takimi kolosami, które nam gdzieś przeszkadzają, nawet na cmentarzu, co też ze zgrozą zauważyłam. Ja wiem, że liście spadają, ptaszki nam brudzą groby, ale to nie jest ważne. My potrzebujemy tlenu do oddychania, proszę Państwa. A ja wiem, że tutaj w Chwaszczynie ciągle ludzie też palą plastiki, ciągle i wiem, że będą palić. My potrzebujemy tlenu, a proszę pamiętać, ja jestem chemikiem i chciałam powiedzieć, że te trucizny, które się wydzielają podczas palenia jakiejkolwiek plastikowej substancji, to są rakotwórcze substancje i my się zabijamy. Dziękuję.
Myślę, że spotkanie odnośnie budowy tej ulicy Mickiewicza jest niezbędne. Ja przyznam szczerze, że już jeden z mieszkańców, nie wiem czy nie pani, zgłaszała mi, jeszcze jak byłam w Radzie Sołeckiej, żeby sprawdzić, co z tymi drzewami. Mi to, przysięgam, umknęło. Także oczywiście odrobię straconą lekcję. Na pewno będziemy nalegać na spotkanie w Chwaszczynie na temat tej inwestycji, abyśmy wszyscy dopytali, jak to ma wyglądać i ewentualnie takie uwagi zgłaszali. Także jak najbardziej. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? To bardzo dziękuję serdecznie za wytrwałość, za to, że dociągnęli Państwo do końca. Zapraszam do kontaktu. Adresy mailowe i numer telefonu są na stronie internetowej. Ja nie będę ukrywać, że jestem osobą pracującą. Nie można mnie zastać od godziny, w każdych godzinach w moim domu. Także zachęcam, jeśli Państwo nie chcą się sparzyć wcześniej do albo telefonu, albo maila. Chętnie się z Państwem spotkam. Natomiast no, mam pewne ograniczenia. Dziękuję.